Cześć, witam Cię w podcaście Jogini. Dzisiaj ważny temat. Temat związany będzie z energią seksualną, a tak dokładnie to będę Wam mówiła o trzech przejściach, czyli o tym, jak magiczne jest nasze ciało i jak jest mocno połączone ze sobą. W sensie dwa różne, zupełnie różne miejsca w ciele, jak są ze sobą połączone i na co to wpływa i co to ma wspólnego w ogóle z energią seksualną i z poczęciem. <laughs> Zostań ze mną, za chwilę wszystko wyjaśnię. Okej. Pierwsze przejście, pierwszy punkt to nasza klitoris. Wow! Mocne słowo. Która jest połączona bezpośrednio z naszą grasicą. Jeżeli nie wiesz, gdzie jest grasica, to ona jest dokładnie w tym miejscu w klatce piersiowej, na samym środku, tak troszkę powyżej, wyżej niż serce. To jest dokładnie to miejsce, w którym jak mówimy, to jest moja wina, się walimy po prostu w klatę piersiową, to właśnie walimy w naszą grasicę. No, więc ona często jest zablokowana, tak energetycznie mówiąc. A to jest bardzo, bardzo ważny organ, bo odpowiada za nasz cały układ odpornościowy, ale nie tylko za układ odpornościowy, ale jego też konsekwencje, bo wiadomo, że jak jest mocny układ odpornościowy, to łatwiej w sobie o zaufanie, o ciekawość do świata, o taką zabawę w sobie i zabawę z życiem i w życie, czyli taki dystans zdrowy. Również cierpliwość się pojawia. Czyli znowu to mocne zaufanie. Jak się ma zaufanie do życia, to jest się mocniej cierpliwym, cierpliwą. Integralność z sobą samą, ze swoim ciało, umysł, dusza, po prostu wszystko jest takie, się czuje. Idziemy w tym samym kierunku. Również takie poczucie czystości, że hej, że wszystko jest tak po prostu fajne, poukładane na swoim miejscu. Otwartość na świat, na innych, na to, co przyjdzie, na to, co będzie. Również taka pokora do samej siebie. Entuzjazm, gracja, piękno, czułość. Więc to są te energie, które są z tym związane. I jeżeli to pierwsze przejście, co je może zamknąć, co je może osłabić jego równowagę, jego pracę, czyli pracę zarówno i grasicy, czyli skojarz sobie układ odpornościowy i właśnie klitoris, wiadomo, energia seksualna, pożycie seksualne, przyjemność ze współżycia, bliskość z partnerem.
Może to zamknąć nieufność. Nieufność, kiedy w pewnym momencie życia stałyśmy się nieufne. Kiedy ktoś nas zdradził, albo nawet może nie zdradził, a poczułyśmy się mocno zdradzone. Lub też taki program, który powoduje, że okej, czuję się mało wartościowa i mam strach, że on mnie zdradzi, ona mnie zdradzi, bo nie czuję, że jestem kimś, kto jest wartościowy i jest wiele innych lepszych i to się może łatwo zdarzyć, na przykład, nie? Takie przekonanie. Również podejrzliwość, czyli znowu ten brak zaufania nam tutaj wskakuje, taka podejrzliwość, że spóźnia się, nie ma go. Okej, na pewno nie chce spędzać ze mną czasu, na pewno zapomniał o mnie, to i tamto, wiadomo. Również takie znużenie, jak ten przepływ, jak to przejście jest zablokowane, to jest takie znużenie, taki dużo strachu się pojawia, takich niskich, niskich energii, taka sztywność w działaniu również, takie zdrętwienie wręcz, takie zamknięcie się, lęk przed światem, które to może się przejawiać w tym, że same sobie narzucamy nadmierną dyscyplinę, taką nadmierną kontrolę, bo nie kontrolujemy tego, co się z nami dzieje, tych emocji, tych blokad, więc okej, jak nie potrafię kontrolować tego, co się dzieje w środku, to będę kontrolować to, co się dzieje na zewnątrz, czyli taka dyscyplina, wszystko musi być poukładane, taka nadmierna kontrola, wszystko musi być po prostu poukładane w czasie i się jest dla siebie zazwyczaj taką szorstką i taką, okej, to ja teraz muszę tutaj wszystko od zegarka. Również oskarżanie, no to wiadomo, jak jest nieufność, to pojawia się automatycznie gdzieś oskarżanie. Cynizm, opancerzone serce, bo grasica jest bardzo blisko serca i jak ta grasica się zamyka i ma nałożone różne blokady, to mamy opancerzone serce. Również się to może tyczyć właśnie naszej klitoris. Jak jest opancerzona ta energia, to również my ciężko nam czerpać przyjemność z pożycia seksualnego. I również zgorzknienie, takie po prostu rozczarowanie, taka ogólna beznadzieja. I zdrowa grasica i taka zdrowa klitoris, czyli takie przejście takie otwarte i silne i zdrowe, to dobra odporność, to radość z życia, to Również taki entuzjazm dziecięcy, taka niewinność i taka po prostu lekkość w życiu. I co jest ciekawe z naszą grasicą, to w sytuacjach stresowych może zmniejszyć się nawet o połowę w ciągu 24 godzin po stresie. Niesamowity organ. Ale i również jak się tak klepiemy i cały czas, okej, moja wina, moja, moja wina, moja bardzo wielka wina, no to wiadomo, co się z nią dzieje, się zamyka, tak, zmniejsza się. Ale jak jesteśmy w stosunku do siebie i do swojego ciała takie okej, jesteśmy tutaj wszyscy po to, żeby się uczyć i to jest ludzkie popełniać błędy i nikt nie jest perfekcyjny, natura nie pozwala nikomu być perfekcyjnym. Jak jesteśmy dla siebie takie dobre i mamy taką pokorę do życia i do siebie i wiemy, że nie jesteśmy idealni i nikt nie jest, to również ta grasica rośnie. I wtedy automatycznie nasz poziom zadowolenia rośnie i również podobnie z klitoris właśnie, bo one są połączone. Ona zamyka się w stresie, zamyka się w poniżeniu, w braku szacunku, w takim wstydzie z własnej seksualności, bo nie wiem, bo słyszałaś całe swoje dzieciństwo i dorastanie, że masturbacja jest zła, że seksualność jest zła, że w ogóle, nie wiem, różne są programy, wiecie, no, ubieraj się tak i tak, albo nie możesz się malować, nie możesz tego i tamtego. A z kolei otwiera się, kiedy czuje się kochana i pamiętaj, najwięcej miłości możesz dać sobie sama, właśnie akceptując siebie, będąc dla siebie wyrozumiałą, będąc w zgodzie ze swoimi potrzebami. I otwiera się również, kiedy jest zadbana, czyli dbanie o siebie, o swoje potrzeby, bo jak się nakarmisz siebie, to wtedy możesz karmić całą resztę. Jak się nie nakarmisz siebie, no to wiadomo. Również jak jest widziana, czyli jak te twoje potrzeby seksualne są widziane, są szanowane przede wszystkim. Jak wiesz, że twoja potrzeba dotyku, twoja potrzeba bliskości, że to jest szanowane, że to jest ludzkie, że to jest normalne. I takie pytania, żeby zobaczyć, na ile u ciebie ta energia jest zablokowana i odblokowana, to czy czujesz się doceniana i wartościowa w swojej kobiecości? Która część twojego życia wymaga odświeżenia? Czy czujesz piękno, czystość i świętość własnej seksualności? Czyją i jakiego typu energię pozwoliłaś zawładnąć tobą bez twojej zgody?
Następnym przejściem jest przejście numer 2, a równie ważne, bo chodzi tutaj o tarczycę, z którą tak wiele kobiet ma problemy. Tarczycę, która jest bezpośrednio połączona z punktem G. Okej, znajdź sobie to połączenie w swoim ciele. I teraz jak to przejście jest odblokowane, jak jest wolne, jak tam nic go nie obciąża, to takim darem, takim prezentem dla Ciebie wtedy jest przyjemność, jest śmiech taki prosto z brzucha, jest również takie poczucie pożądania w stosunku do partnera, pasja, taka namiętność, jest ta energia taka, że czujesz się zmysłowa, czujesz się taka dzika, czujesz się płodna, czujesz się obfita. Bardzo ważna energia, szczególnie jeżeli chcecie zajść w ciążę, ale w ogóle nie tylko, bo nawet jak chcecie kreować coś w swoim życiu, powiedzmy, nie wiem, biznes, lepszą pracę, obfitość, nie wiem, dom, cokolwiek, po prostu kreować materialnego czy niematerialnego, to jest Wam ta energia potrzebna. To również magnetyzm. Jesteś jak magnes, jeżeli szukasz na przykład partnera. Bardzo ważna rzecz. No to również jest empatia. Empatia. Takie wczucie się w drugą osobę i również takie dobro, takie działanie z punktu nie ego, tylko z punktu takiego dobra, dobra dla innych ludzi, dla ciebie i w ogóle dla dobra ogółu. Więc bardzo ważna energia. A kiedy ona jest zamknięta, kiedy jest zraniona, co ją może ranić, co ją może blokować? Znowu zdrada. Zdrada jest tutaj dla energii seksualnej bardzo, bardzo takim ważnym tematem do przepracowania. Również taka cierpkość, skwaszoność, taki wstyd, izolacja, samotność, taka twardość. Niektóre kobiety cierpią na twardość macicy. Twardość, to również taka twardość nie tylko w macicy, ale też w energii. Taka jest teraz taka twarda i w ogóle teraz taka się czuje oddzielona, muszę ze wszystkim samodzielnie walczyć i w ogóle życie potrzebuje twardych charakterów i często się to przekształca w taki egoizm, bo działa się z punktu takiej niepewności, zahamowania. Również co się tutaj pojawia, to zaburzenia odżywiania, to lęki i nerwice, niska samoocena, zazdrość, zazdrość, to po prostu killer związku, zazdrość. I taka nadmierna powaga, bo jesteśmy takie twarde, takie zawstydzone i taka nadmierna powaga temu towarzyszy. A twoja tarczyca Szyja, miejsce bardzo sensualne, bardzo zmysłowe, gdzie możliwe nawet jest orgazm. Pamiętajcie, te punkty są bardzo mocno ze sobą połączone. Tarczyca. A również Twoja umiejętność wyrażania się, bo tu jest czakra gardła w tym miejscu. Zobaczcie, jak to jest wszystko niesamowicie ze sobą związane. Pamiętasz, jak w starych takich miłosnych filmach takie seksualne pocałunki prosto w szyję. Jakie romantyczne. <laughs> Teraz się tego jakoś w ogóle nie promuje. Ciekawe dlaczego. To również taka oznaka otwarcia się i przyjęcia partnera. Jak pozwalasz tak całować w szyję. Przyjmujesz go. I odżywiona tarczyca, dobrze funkcjonująca tarczyca jest drogą do orgazmu całego ciała, bo istnieje wiele rodzajów orgazmu, a ten jest wręcz taki po prostu wow, kosmiczny. I również taka czysta, erotyczna, dzika seksualność, taka, która wynika z takiego naturalnego prawa do życia, z takiego nieskrępowanego podejścia do swojej seksualności, nie takiego niezrażonego wizją grzechu, brudu, robienia czegoś, czegoś się trzeba wstydzić, czegoś skażonego. Nie, taka po prostu dzika seksualność, która okej, mam swojego partnera, kocham go bardzo i po prostu jesteśmy tutaj dla siebie, taka po prostu erotyka bardzo romantyczna. I niedoczynność tarczycy jest wyrazem niskiej energii kobiecej, niskiej energii kobiecej, zablokowanej energii kobiecej. To jest bardzo ważny punkt, bo tak jak już wspomniałam, to jest czakra gardła, czyli otwarta komunikacja, która płynie prosto z naszego gardła, ale tak naprawdę słyszy się, jakby ona tam gdzieś płynęła z trzewi, po prostu z samego podbrzusza, taka po prostu niezahamowana, taka czująca się w prawdzie ze mną, taka komunikacja, która płynie w harmonijny sposób prosto z podbrzusza, a może prosto z punktu G. <laughs> I takie pytanie dla Ciebie. Jak magnetyczne, jak obfite, jak zmysłowe dla Ciebie jest to przejście? Co chce być stworzone? Co chce być stworzone, wykreowane, czy wręcz urodzone przez Ciebie? Pamiętaj, to nie musi chodzić tylko i wyłącznie o dziecko, to mogą być również wszelkie inne marzenia Twoje.
Kolejne pytanie to, czy pozwoliłaś zdradzie, i mówię tu o zdradzie wobec siebie i braku nadziei przejść przez to miejsce w jakimś punkcie życia? Kolejne, bardzo ważne, czy potrafisz poddać się, oddać się tej energii, po prostu zapomnieć się. Jak bardzo podążasz w pełni otworzyć się na swojego partnera? Jak bardzo podążasz tego otwarcia się na twojego partnera i na wszystko, co bliskość z nim może ci przynieść, te wszystkie cudowne dary. Trzecie przejście, ostatnie, <clears throat> o którym dzisiaj Wam powiem, to jest szyjka macicy i nasze jądro migdałowate <clears throat> prosto w mózgu. Jak wiecie, wszystkie nasze hormony są wytwarzane w mózgu i mózg to jak myślimy, nasze przekonania, nasze wierzenia na temat samej siebie, na temat życia, na temat seksu, na temat ciała i tak dalej, i tak dalej, na temat związków, mają bardzo, bardzo duży wpływ na hormony i więcej o tym mówię w kursie System Kobiecej Energii, który można na stronie jogini.pl nabyć w bardzo fajnej cenie. On jest takim niezbędnikiem kobiecym. I ta szyjka macicy i nasze jądro migdałowate głęboko, głęboko w mózgu, to ich takie, te trzecie przejście, ta taka wolna energia, która w nich płynie, jak nie jest niczym zmącona, to takie dary jak mądrość, intuicja, odwaga, jaka ważna sprawa w dzisiejszych czasach, odwaga, odwaga do życia, do pokonywania swoich strachów i straszków. To również takie przepowiednie, które wynikają właśnie z tej intuicji, że po prostu coś czuję, że to jest takie okej, to jest ta decyzja, albo to jest to miejsce, albo to jest ta osoba, albo to jest po prostu to. Czujesz to po prostu w sobie, nie potrafisz tego logicznie nazwać, ale wiesz, że to jest to. To również taka moc wewnętrzna, taka, nie nazwałabym tego magią, ale no trochę tak jest, że jak mamy tą intuicję i mamy tą mądrość włączoną i te energie odblokowane, to pojawia się taka magia, bo życie staje się o wiele, wiele lżejsze.
To również takie połączenie z duszą, takie zjednoczenie się ze swoją duszą, takie przewodnictwo, niezależnie jak to nazwiesz, czy po prostu od twoich przodków, od twojego rodu, czy po prostu od jakichś wyższych sił, od wyższej ciebie, od twojego wyższego ja, od twojej nadświadomości, nieważne jak to nazwiesz. To również transformacja, taka wewnętrzna, taka chęć do transformacji, do rozwoju. To czasami prorocze sny, wizje być może. A rany, jak to miejsce jest zranione, to pojawia się manipulacja. Taki po prostu chęć działania, może nawet nie chęć, ale takie podświadome działanie manipulacyjne. Pojawia się taka duma, która jest bardzo zgubna i która płynie z ego. Pojawia się taka błędna pokora, próżność wręcz, zaprzeczenie, wyparcie. Może się pojawić również podłość, wybujałe ego. Również coś, co byśmy nazwali czarną magią, czyli znowu ta manipulacja. Pojawia się też takie poczucie separacji, odizolowania, oziębłość wręcz. I jednym z najpotężniejszych orgazmów to jest ten właśnie szyjkowy. I warto przyjrzeć się tym ranom, które być może się tam znajdują, bo zatwardziała szyjka nie otwiera się podczas seksu. A podczas porodu natomiast, jeżeli już mamy takie momenty, że okej, raz jest lepiej, raz jest gorzej i kiedy zajdziemy w ciążę, ale znowu przyjdzie jakiś trigger i znowu coś nieprzepracowanego i znowu ta szyjka jest taka zatwardziała, to może również powodować ustanie akcji porodowej, brak dalszego otwierania się, tylko pójdzie do pewnego momentu i powie dalej, dalej nie idę, bo pojawiają się jakieś właśnie traumy nieprzepracowane. Więc to są bardzo ważne tematy dla kobiety. I właśnie taki szyjkowy orgazm posiada właściwości uzdrawiające. Jak zaczniemy pracować z tym, jak zaczniemy się przyglądać temu i nawet odpowiadając sobie na te pytania, które zadaję, to jak się zaczyna to miejsce odblokowywać, ta energia, to już właśnie później przychodzi orgazm pierwszy szyjkowy, drugi, trzeci i już te właściwości uzdrawiające pomagają Ci, już Cię niosą do góry, już Cię wzmacniają, więc już jest Twoja praca wewnętrzna, taka mentalna, jest wspierana właśnie poprzez Twoje ciało, więc nie trzeba dużo, naprawdę nie trzeba dużo, żeby zająć się tymi tematami.
To jest taki impuls do działania, ok? Moje ciało, jestem gotowa, jestem chętna, chcę, czuję, że coś mi zablokowało, chcę po prostu z tym działać. I już twoje ciało jest po prostu całe zmobilizowane i mówi: jej, czekałem na to, też chcę ci dać wszystko to, do czego tutaj dla ciebie jestem, do czego ci służę. I jądro z kolei migdałowate jest odpowiedzialne za przebudzenie się kobiecej świadomości. Uwaga, mega ważna sprawa, szczególnie w czasach, jakie mamy teraz, jakie już mamy od bardzo dawna, ale jakie mamy teraz, ten po prostu walący się patriarchat, który stoi na ostatnich nogach, ale dalej stoi i jednak jest po prostu zakorzeniony wszędzie, we wszystkich strukturach. I to jądro migdałowate jest odpowiedzialne za przebudzanie się kobiecej świadomości, na dostęp do podświadomości i kobiecych głębokich mądrości, które każda z nas ma w sobie. Czasami mniej ukryte, czasami bardziej ukryte, ale odkopywanie tych skarbów jest zawsze bardzo głęboką podróżą i bardzo taką uwalniającą. Więc pytania do tego przejścia. Jak mocno czujesz się połączona ze swoją kobiecą mocą? Intuicyjnie odpowiedz po prostu pierwsze, co ci przychodzi, zaufaj w swoją po prostu moc kreacji również odpowiedzi. Kolejne to, co głęboko ukryta mądrość chce ci powiedzieć, chce ci przekazać. Kolejne, czy doświadczyłaś kiedyś zamknięcia lub seksualnej manipulacji w tym przejściu? Spytaj się siebie, staraj się to poczuć, możesz położyć jedną rękę na podbrzuszu, po prostu poczuj to. Kolejne, jak wyrażasz swoje dzikie połączenie z duszą i ziemią? Czyli ten złoty środek, duchowość i to, co tutaj ziemskie, materialne. Jak wyrażasz swoje dzikie połączenie? Na ile tą duchowość dopuszczasz do twojego życia, na ile dopuszczasz tak po prostu ziemskie, twarde fakty i egzystencję. Jak to łączysz? Jak wyrażasz? Jak mocne jest twoje pożądanie doświadczenia orgazmu szyjkowego? Jak mocne, jak bardzo jesteś otwarta, jak bardzo chcesz w ogóle. Czy chcesz? Czy to jest ten moment? Czy jesteś gotowa? I kolejne, na ile znasz swoją szyjkę? Wiesz, jak wygląda w poszczególnych fazach cyklu? Czy potrafisz powiedzieć, kiedy jest otwarta, podczas których momentów życia kobiety? Czy potrafisz sprawdzić, czy wiedzieć, czy potrafisz wiedzieć, może nawet nie musisz sprawdzać, ale czy wiesz, kiedy jest otwarta podczas owulacji?
Czy wiesz, kiedy się wydłuża, a kiedy skraca? Czy wiesz, kiedy jest na dole, a kiedy jest wysunięta do przodu? Takie ważne informacje. Warto znać swoje ciało i warto wiedzieć, co w nim się dzieje. I wszyscy mamy jakieś przekonania i to po prostu część bycia człowiekiem. Wiele z tych przekonań nas wzmacnia i mobilizuje i powoduje, że okej, że działamy, że spełniamy swoje marzenia, że mamy taką chęć, żeby je spełniać, żeby je odkrywać. Ale są też takie i jest ich bardzo dużo, które wywierają taki destrukcyjny wpływ na nasze zdrowie, na nasze relacje, na nasz rozwój. I czym są te przekonania? Przekonania to są po prostu myśli, które się utrzymują w nas przez dłuższy czas. Po prostu takie myśli, które się powtarzają, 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 aż po prostu podejmiemy taką decyzję, okej, to jest tak i staje się to naszym przekonaniem, zaczynamy w to wierzyć. I warto po prostu sprawdzać swoje przekonania, na ile tak jest, na ile to jest prawdą, na ile mam przekonanie, moje świadome się zgadza z tym podświadomym, bo może gdzieś zostały, się mówi, zaprogramowane, tak? Bo jak coś się często powtarza komuś, to on zaczyna w to w pewnym momencie życia wierzyć. Jeżeli ma dużo samozaparcia, to nie, ale jeżeli ma mało, to zaczyna w to wierzyć. I na ile te przekonania, które zostały ci wpojone, na ile one są zgodne z tym, kim jesteś dzisiaj i kim chcesz być za tydzień, 2, rok, 2, 5 lat, 10, na starość. I to pamiętaj, że wiele rzeczy nie możemy zmienić, na wiele rzeczy nie mamy wpływu. Jako dziecko, jako dzieci byliśmy bezsilni, nie mogliśmy nic zrobić, ani wybrać po prostu tego, co do nas mówiono, tego, co nam przekazywano, ani tego po prostu, jakie nasze sytuacje spotykały. Ale jako dorosłe osoby możemy decydować, które przekonania chcemy zachować, z którymi chcemy pracować, a które chcemy odrzucić zupełnie, totalnie. I pamiętaj, że nic nie ma znaczenia, dopóki ty nie nadasz temu znaczenia. Pamiętaj, że to ty zawsze jesteś tym centrum, od którego każdy z nas jest swoim własnym centrum, dookoła którego się kręci cała reszta, więc ty jesteś najważniejsza. Dbanie o siebie, o twoje emocje, o to, co czujesz, o to, co myślisz, to jest najważniejsze, a cała reszta po prostu się układa odpowiednio do tego, jaka jest relacja z tobą samą.
Więc to tyle. Jestem ciekawa Waszych opinii, Waszych spostrzeżeń, Waszych momentów aha, jak z Tobą to w ogóle rezonuje i jak po prostu odbierasz swoje ciało, jaką masz z nim relację, czy to czujesz głęboko w Tobie, czy nie. Daj mi znać, napisz do mnie na kontakt@jogini.pl albo zostaw komentarz. A ja Cię pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym podcaście.